Tablica to jest przy zakręcie przy Domu Kultury.
Od ponad 2 miesięcy mieszkańcy podełckich Stradun protestują przeciwko planom rozbudowy największego gospodarstwa w tej miejscowości. Właściciel, który hoduje tam krowy, chce zbudować biogazownię, by zmniejszyć fetor towarzyszący takiej działalności. Chce także zmodernizować funkcjonującą tam gorzelnię. Te plany nie zostały dobrze odebrane w społeczeństwie straduńskim.
Ferma bydła, biogazownia i gorzelnia, które usytuowane są w jednym miejscu i to jest bardzo ważne, że mogą oddziaływać bardzo poważnie i na glebę, i na warstwy wodonośne. Wszystko to, co wsiąka i tworzy pod spodem. Przecież to będzie zanieczyszczone na lata.
Wojciech Stankiewicz mieszka w bezpośrednim sąsiedztwie gospodarstwa. Twierdzi, że biogazownia problemu smrodu nie rozwiąże.
Nie wiem, w jaki sposób by postawił to pan inwestor to biogazownię, ale ta uciążliwość nie zniknie, bo to trzeba fizycznie, czy tam sprzętem, jak to się mówi, podnosić. Zbierać to łopatami, żeby to tam posprzątać.
Właściciel tłumaczy, że od biogazowni się nie ucieknie, bo taki jest kierunek rozwoju. Obecnie gnojowica jest trzymana w otwartych zbiornikach i latem wywożona na pole. Budowa biogazowni pomogłaby ten gnój zutylizować i pozbawić odoru.
Czyli pozbawiona substancji, pozbawiona gazu, który byłby spalany, czyli to, co dzisiaj jest, to, co dzisiaj daje ten zapach gnojowicy, to by było spalone, przetworzone. Spalanie odbywałoby się poprzez silnik, który wytwarzałby prąd i ciepło.
Zarzutów mieszkańców pod swoim adresem nie rozumie. Na takie przedsięwzięcia dotacje daje Unia Europejska, bo służą one ochronie środowiska.
Nikt, kto jest odpowiedzialny w Polsce za ochronę środowiska, nie zgodziłby się na to, aby popierać tego typu inwestycje, gdyby miały być one szkodliwe.
Ale mieszkańców to nie przekonuje, a utwierdza ich w tym to, że decyzję środowiskową wójt gminy podjął za ich plecami.
Na sesji we wtorek powiedział, że to nie jest duża frekwencja.
Po protestach zdecydowano o przeprowadzeniu konsultacji społecznych w tej sprawie i ponownej analizie kwestii budowy. Wójt obiecał, że wyniki konsultacji będą dla niego wiążące. Konsultacje się odbyły, ponad 230 osób zagłosowało przeciwko budowie biogazowni, tylko 88 osób zakreśliło tak. Mimo to wójt swojej decyzji nie zmienił.
Wzięło w nich udział 30% uprawnionych do głosowania, a protest, który został do nich skierowany, na liście protestujących było 800 osób. To znaczy nie wzięli udział ci, którzy podpisali protest. W stosunku do ilości uprawnionych do głosowania, a było ich 1100, 20% uprawnionych powiedziało nie. Inni nie okazali sobie żadnego zainteresowania. I to właśnie będę rozważał, jak tą sprawę prawnie uregulować.
Udziału, część wyjechała.
Mieszkańcy mają do wójta żal, że nie bierze pod uwagę społecznych obaw.
Trochę mamy, że zostało to przykładowo dochodzenie całe przeprowadzane postępowanie bez takiej faktycznie obecności, no, bez udziału społeczeństwa.
Bo jeżeli dowiadujemy się dopiero, że decyzje pewne zostały podjęte po fakcie, no to jest nie w porządku.
Nie rozumiem takiej postawy wójta, tym bardziej, że sam napisał wniosek do Trybunału, tak, w Strasburgu odnośnie łamania tutaj, jeśli chodzi o poszerzenie granic, a tutaj ewidentnie dzieje się to samo. Czyli zostaje nam co? Zostaje nam Trybunał?
Wójt broni wydanej przez siebie decyzji środowiskowej, która określa warunki, jakie ma spełnić zakład, by nie szkodzić środowisku. Uważa, że mieszkańcy nie mają się czego obawiać.
Pytaniu tak, na tak.
Prywatny właściciel posiada około 1500 sztuk bydła. Wkładem do biogazowni ma być obornik z tego gospodarstwa plus biomasa produkowana przez właśnie właściciela, przez inwestora, bo ma prawie 1000 hektarów ziemi. I wkładem do biogazowni będzie obornik, będzie biomasa i jak wybuduje gorzelnię, również odpad pogorzelniany.
Ale czy może tak całkowicie nie wziąć pod uwagę głosu swoich wyborców?
Gdyby to powiedział przed wyborami swoimi, by nie został wójtem, tak przypuszczam.
Postępowanie w sprawie wydania decyzji o warunkach zabudowy w tym gospodarstwie zostanie wznowione 18 lutego po powołaniu gminnego urbanisty.